Wózek inwalidzki z funkcją radia? Tak, to możliwe. Moi drodzy, tutaj mamy wózeczek, który oczywiście ma pięć biegów, regulacja prędkości, pokazuje nam cyfrowo prędkość, jest pokazany też cyfrowo poziom naładowania baterii, możliwość połączenia Bluetooth z telefonem, jak również funkcja radia. Posłuchajcie. Wózek mały, lekki, składany, natomiast to, co go właśnie wyróżnia, to ten cyfrowy wyświetlacz. Wózek y, oczywiście prosty w obsłudze, jeżeli chodzi o obsługę joysticka. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję, stosunkowo lekka, do trzydziestu kilogramów. Plusem jest to, że ma zdejmowane i wypinane podłokietniki, amortyzację przednich kół. Tutaj jest centrala sterująca, po drugiej stronie bateria. Mamy ruchomy, odchylany podłokietnik. Koła mamy, tak jak widzicie, większe, to są koła szesnaście cali. Mamy też z tyłu kieszonkę na oparciu, jest oczywiście pas bezpieczeństwa i tutaj widzimy koła antywywrotne. Ciekawa konstrukcja, wyposażona w różnego rodzaju kieszonki, nie tylko z tyłu, ale też na e, oparciach bocznych, tak jak tutaj widzimy. Możliwość regulacji mm, również joysticka przód-tył z możliwością przełożenia na prawą, lewą rękę. Także moi drodzy, jest to stosunkowo ciekawa konstrukcja. Pamiętajcie też, że są to wyroby medyczne, należy je używać zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Pozdrawiamy, zachęcamy do obserwacji.